Dużo się mówiło o przyszłości Antoine'a Griezmanna. Powoli zaczynało się stwierdzać, że może to już jest jego koniec na tym poziomie, może to Atletico już go nie potrzebuje. No cóż, sam klub z Madrytu stwierdził, że tak nie jest. Antoine, popularny panicz, podpisał kontrakt do czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Jeszcze trochę go w La Lidze pooglądamy. trzydzieści cztery lata to jest już wprawdzie wiek, w którym można myśleć, nie wiem, o M L S na przykład, ale z drugiej strony jeszcze nie jest to mm, taki PESEL, który automatycznie sprawiałby, że trzeba koniecznie już się z dużej europejskiej ligi wynosić, nawet jeżeli jest się piłkarzem stricte ofensywnym. Antoś raczej nie jest piłkarzem, który bazowałby na swojej nie wiadomo jakiej fizyczności. Oczywiście dużo pracuje w destrukcji, jak będącym napastnikiem ogólnie rzecz ujmując, ale też no, dużo w nim techniki, spostrzegawczości, fajny strzał, dobre rzuty wolne i tak dalej. Nadal jest to ktoś, kto jest w stanie, myślę, Atletico dać naprawdę bardzo dużo. Nawet jeżeli nie będzie non-stop występował w wyjściowej jedenastce, to sama obecność takiej postaci w historii klubu wydaje mi się, że jest jak najbardziej Cholo Simeone na rękę, jest mu potrzebna. No dość powiedzieć, że czterysta czterdzieści dwa <laughs> występy w biało-czerwonych paskach to jest, myślę, że naprawdę nie najgorszy wynik. sto dziewięćdziesiąt siedem bramek, dziewięćdziesiąt trzy asysty. No, wstydu nie ma. Wstydu nie ma generalnie rzecz ujmując. A i uda się jeszcze troszeczkę te liczby podbić z całą pewnością. Nic tylko pogratulować takiej kariery na takim poziomie. Też no, mistrz świata przecież, tak? Oczywiście nie z Atletico, ale e, na pewno jest to ktoś, kto dodaje też kolorytu La Lidze. To jest e, postać, tak? E, ktoś naprawdę barwny. Nawet jeżeli mówimy po części o tych jego niezbyt dorosłych cieszynkach w pewnym momencie, to, to nadal jest to coś, nadal nie jest to miałkie, nadal jest to jakieś. Także ja tam, nawet jako kibic Realu, cieszę się, że Griezmann jeszcze trochę czasu w La Lidze spędzi.